Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wiele osób ma problemy z wymianą silniczka wycieraczek w swoim Audi A trzy osiem L z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest to część, która jest bardzo ważna dla bezpieczeństwa na drodze, ponieważ zapewnia dobrą widoczność podczas jazdy w deszczu lub śniegu. Problem polega na tym, że wiele osób nie wie, jak wymienić ten silniczek, a także gdzie go kupić. Rozwiązaniem jest kupienie nowego silniczka wycieraczek, który jest dostępny w wielu sklepach z częściami samochodowymi. Aby wymienić silniczek, należy najpierw odłączyć akumulator, a następnie wykręcić śruby, które trzymają silniczek w miejscu. Następnie można wyjąć stary silniczek i wstawić nowy. Ważne jest, aby nowy silniczek był odpowiednio podłączony do instalacji elektrycznej samochodu. Po wymianie silniczka należy sprawdzić, czy wycieraczki działają prawidłowo. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.